Witajcie drodzy. Dziś w klasycznej przygodzie klasyk lat 90., a nawet 80., Ford Escort. Ford Escort tutaj w odmianie XR3i Cabrio, czyli poza wersją turbo ten taki najbardziej sportowy. Escort zadebiutował jeszcze w latach 60. jako auto tylnonapędowe. Jest to w ogóle jeden z najpopularniejszych modeli marki w Europie, jak i nie na świecie. Pierwsza generacja do roku 74 była produkowana. Następnie pojawił się Escort drugiej generacji, również tylnonapędowy do roku 80. I w roku 80 zadebiutował pierwszy Escort przednionapędowy z tym rozstawem osi co ten. Praktycznie wyglądał, zaraz Wam pokażę na zdjęciach, bardzo podobnie. Do roku 86 bodajże jest liczona pierwsza generacja, trzecia generacja. Ten niby jest czwartą generacją, ale ten sam rozstaw osi i nawet tył niezmieniony całkowicie, jeśli chodzi o wersję Cabrio w stosunku do trzeciej generacji, sugeruje mówić, że jest to Escort trzeciej generacji, nie czwartej. No ale powiedzmy, tak prawidłowo mówiąc, jest to Escort czwartej generacji 90 roku. W 90 roku w sierpniu zaprezentowano już piątą generację Escorta. Już z tym innym nadwoziem, nieco takim bardziej opływowym, na którym był, możecie się domyślać, Escort Cosworth. Natomiast ten skończył w roku 90. Być może Cabrio jeszcze było produkowane jeszcze rok albo 2 lata, maksymalnie, nie wiem, trzeba by było to sprawdzić. No i swoją sylwetką nawiązuje do tych lat 80. bardziej. XR3i, czyli ta sportowa odmiana, napęd na przód, skrzynia pięciobiegowa, silnik 1.6 na wtrysku K-Jetronic, 105 koni, 77 kW. No i auto naprawdę zacnie się odpychało z tym napędem. Tutaj akurat ten Escort, widzimy, że on jest tak lekko stuningowany w stylu lat 90., czyli obniżony, twardy, nie mylić z trakcją, bo na dziurach to w ogóle nie wybiera. Ale miało być nisko, twardo, szeroka felga, tu widzicie felgi ATS 195, szerokość opony, oczywiście 15 felg. Poza wersją XR3i była jeszcze wersja RS Turbo. Zobaczcie, tutaj mamy chociażby spoiler z tej wersji RS.
Która różnie podają. Też silnik 1.6 od 132 do 145 koni. Mówi się, że nawet 150 koni te silniki 1.6 turbo osiągały. Tu natomiast mamy wersję wolnossącą. Środek. Escort XR3i, a więc środek mamy fotele Recaro. Zobaczcie. Tutaj akurat mamy pół skóry. Z tyłu też widzicie fotele w pół skórach. Mamy tu białe zegary, więc to już jest pewnie tuningowe. No i mamy tutaj elektrycznie otwierany dach. Dobrze, zacznijmy może od oglądania tego auta od maski. Silnik 1.6. Czy mi się to uda otworzyć za pierwszym razem? Udało się. O, pozwolicie, że to przytrzymam sobie, włożę sobie patyczkę. O. Silnik 1.6, 105 koni. Zobaczcie tutaj EFI, rocznik 1990, więc mamy już wtrysk. Mamy wtrysk. Silnik umieszczony, zobaczcie, tak praktycznie na przedniej osi, nawet przed przednią osią, no bo tu mamy kielichy, tu mamy skrzynię biegów. Umieszczony w poprzek samochodu, napędza koła przednie, czyli jakbyśmy mieli wzdłużnie silnik tak, że on by był ustawiony cylindrami tak od przodu do tyłu, to był napęd tylny, ewentualnie na 4. W poprzek samochodu, czyli tak, sugeruje nam, że auto ma napęd przedni. Jak wygląda po latach? Zobaczcie, no prezentuje się to tak, tu mamy tabliczkę oryginalną, znamionową z numerem VIN. Mamy też oryginalne wlepki fordowskie. Tutaj mamy jeszcze oryginalne światło, zobaczcie, Carello. To światło już musieliśmy wymienić. Dziękuję, Rafał, przy okazji za pomoc, ponieważ szkło w tamtej lampie oryginalnej po prostu się odklejało. I ta lampa została wymieniona, to jest taka jakaś lampa Akteb. Akter. No.
Słuchajcie, jak wyglądał ten samochód, był cały malowany, chociaż jego kolor oryginalny to jest właśnie ten kolor, co zresztą widać, zobaczcie tutaj po kielichach. Ale pokażę Wam jak zwykle w katalogach. Tu mamy szyby z roku 90. Jak wyglądał fabrycznie ten samochód. Mamy tutaj oczywiście korbki. I tak, zobaczcie. Tak wyglądał Escort, ten zaprezentowany w 80 roku. Czyli mówią, że to jest trzecia generacja, a tak wygląda Escort z 86 roku, czyli powiedzmy czwarta generacja. Tutaj mamy nawet gdzie 81, 86. A tu z kolei książka Etsolda, Ford Escort Orion. Zobaczcie, on w ogóle nie rozróżnia trzeciej i czwartej generacji Escorta, bo mamy tutaj Ford Escort Orion od sierpnia 80 do sierpień 90. Widzicie to? Czyli pomimo tego, że niektórzy nazywają oddzielnie trzecią i czwartą generację, to akurat jeśli chodzi o rozwiązania techniczne, to tutaj mamy w książce Etsolda brak rozróżnień. Ten sam rozstaw osi, tak jak zresztą mówiłem. Tu mamy taką książeczkę polską o Fordzie Escorcie. Pan Wiśniewski ją napisał. I mamy tutaj, zobaczcie, wersję Cabrio. Wersja Cabrio miała silniki, zobaczcie, 1.4, 1.6 na gaźniku 1.6 na wtrysku, 77 kW, 185 km na godzinę ten samochód osiągał. No i teraz katalog, zobaczcie. Tak wyglądały różne odmiany tego Forda. Wersja pięciodrzwiowa, kombi i trzydrzwiowy hatchback. To jest wersja 1.4i CL. Tu mamy wersję Escorta CL pięciodrzwiowego. Tu mamy Escort Bravo, wersja Bravo. Miał szyberdach, różne kolory tapicerki. Escort Gia, czyli ta najbardziej bogato wyposażona wersja Ford Escorta. Turnier, czyli kombi. No i Escort XR3i, zobaczcie. Escort XR3i, czyli ta najbardziej sportowa odmiana Forda Escorta. I tu mamy wersję Cabrio. To jest akurat Gia Cabrio.
I tu mamy wersję XR3i Cabrio, czyli tą prezentowaną. Zobaczcie. Czy jest zegarek? Jest. <laughs> Nie mam felg, szukam takich felg oryginalnych, najlepiej właśnie takich. Jakby ktoś miał, to dajcie znać. Zobaczcie, deska rozdzielcza, czarne zegary, tak jak mówiłem, u nas są białe, a więc były wymieniane. Natomiast reszta jest bardzo, bardzo podobna. Mamy tu różne kolory tapicerki, składanie foteli w wersji hatchback. Tu mamy silnik 1.4. Różne radia, zobaczcie, fabryczne. Kolory Escorta. Ale co najlepsze, zobaczcie. Tutaj mamy katalog XR3i Cabrio. Fajny. Zobaczcie. Oryginalny pokrowiec, też pokrowiec taki mamy, tylko szary. Fajne te felgi. Ten akurat jest z poszerzeniami. Nie wszystkie miały takie poszerzenia na osłony progów. Zobaczcie, tutaj mamy białą skórę. Ale kierownica jest, zobaczcie, ta sama. Widzicie? Co tutaj? Też mamy otwieranie dachu elektryczne, tak jak tutaj, tak i tutaj. Tutaj jest w ogóle jakiś do ustawiania czegoś chyba radia, przełączniczki. My tu mamy taką dużą kieszeń. No jest Escort Cabrio, więc elektryczny dach. Zaraz Wam pokażę, jak ten dach działa. O. A, i mam jeszcze, no jakby nie było, instrukcję obsługi fabryczną Ford Escort. Zobaczcie. Mamy chociażby tablicę przyrządów, ale nas najbardziej interesują pewnie, zobaczcie, dane techniczne, więc tu mamy rozstaw osi chociażby, dane silnikowe, jakie wersje były, zobaczcie, 1.6 i 1.6 turbo. Widzicie? 132 konie. My mamy natomiast ten 105 koni. 1600 IS, czyli wersja XR3i. No, fajnie mieć, słuchajcie, takie rzeczy z epoki. To jest akurat 86 rok, ta książeczka. Dobra. Fotele Recaro. Odsuwane w ten sposób. Fotel nie podjeżdża do przodu, więc albo trzeba go ręcznie przesunąć, albo Po prostu próbować się zmieścić. Okej, ojej, dzisiaj jest bardzo gorąco, słuchajcie. Jest ponad 30 stopni. Wcześniej musiałem auto umyć. Trochę zaimpregnowałem woskiem pszczelim tą skórę. O, jestem już wykończony. No ale chciałbym to nagrać, póki auto jest na zewnątrz, żeby już schować je po nagraniu. Dobra, dach. Dach elektryczny. Otworzymy sobie szybki. Tu jest tak zwany korbotronik. Jak otwieramy dach? Zobaczcie. Tutaj mamy zarówno z lewej, jak i z prawej takie uchwyty. Je trzeba tutaj nacisnąć zwolnik. Zobaczcie ten haczyk. Tak? I tutaj z tego zaczepu ten uchwyt musi wyjść, po czym zamykamy go z powrotem. Tu tak samo. Zobaczcie. O. I w tym momencie włączymy sobie zapłon. I w tym momencie możemy dach złożyć. I dach mamy <laughs> złożony. Nie wiem, jak to było widać, ale powiedzmy, że dach złożony. Jeśli chodzi o obsługę tutaj, tak, sygnalizuję, że kluczyk został w stacyjce, bo został faktycznie, zobaczcie. Jeśli chodzi o obsługę, tutaj mam na samej górze światła awaryjne. Tu mamy ciekawy włącznik kierunkowskazów, wiadomo. Zobaczcie, prawy, lewy. Ale włącznik świateł mamy już tu. Tak mamy pozycję, tak mijanie. <laughs> Ciekawe, co? Tu mamy wycieraczki, tu też możemy sterować, tutaj tym pokrętłem możemy sterować szybkością ich. No i regulacja lusterek, więc lewe, prawe, elektryczna akurat wersja XR3i. Zobaczcie, mamy ogrzewaną szybę tylną i przednią też mogliśmy mieć. Halogeny. Halogen tutaj akurat światło halogenowe z tyłu, przeciwmgielne w sensie. No tutaj mamy nawiew, więc zobaczcie, bardzo łatwe, intuicyjne, zimno, ciepło, dmuchawa i albo na szybę, albo na środek, czyli na siebie, tak, albo zamknięty całkowicie. Mamy lata 90., więc mamy tutaj, zobaczcie, dobra, nie będę tego wyciągał, zapalniczkę, mamy popielniczkę, mamy tu taką dużą kieszeń, no i właśnie przycisk do elektrycznego otwierania dachu. Skrzynia biegów ręczna, pięciobiegowa.
Tu mieliśmy taki schowek, bardzo plastikowy. Oczywiście nie było tutaj żadnych poduszek powietrznych. Po otwarciu dachu, zobaczcie, to wygląda w ten sposób. Tutaj zobaczcie to oświetlenie, jak czas co zrobił z tym plastikiem, widzicie? Strasznie to jest zniszczone. Tutaj mamy taką gumową uszczelkę. No i szyby oczywiście bez ramek. Jak on się prezentuje bez dachu? Nie, no fajnie. Zamkniemy, słuchajcie, maskę. Zamkniemy maskę. Tutaj pasażerowie tylnej kanapy mieli też możliwość, zobaczcie, opuszczania tych tylnych okienek. O, do tego momentu one zjeżdżały. Czyli opuśćmy sobie je. To też, zobaczcie, fajnie po tylu latach, że to wszystko działa. I tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze w bagażniku taki fajny pokrowiec na ten właśnie złożony dach. Fajnie, że jedną ręką to wszystko można sprawnie ogarnąć. Nie narzekamy. Zobaczcie, mamy tutaj taką płachtę skórzaną, którą możemy sobie rozciągnąć elegancko. Widzicie? I tu mamy już przystosowane, zobaczcie. Tu jest zaczep, tu nie ma. Mamy tu na tych zaczepach i możemy to sobie elegancko. O, tu jest zaczep. Elegancko przykryć. Tak. Tak. I po prostu zobaczcie, tu w fotelach są te guziczki i po prostu to I po prostu to przypinamy, żeby to nam ładnie, ładnie leżało. O, widzicie? Tu jeszcze jeden. Tu powinniśmy mieć też, ale go nie mamy. O, i w ten sposób. Nie wiem, czy tu jeszcze... A, tu jeszcze są, zobaczcie, takie haczyki. Żebyśmy... Czekajcie. Zaraz zrobimy to tak, jak należy. Sorry. Poczekajcie chwilę. Tu tymi haczykami. O, udało mi się, zobaczcie. Tu tak złapałem tym haczykiem, żeby to było tutaj utrzymane. Tu też muszę złapać ten haczyk. O, i go tu włożyć. O! I teraz mamy właśnie tą osłonę dachu zapiętą. Tam na katalogu widzieliście, ona była biała. Widzicie? A my mamy szarą. Escort XR3i w wersji Cabrio. Tak się prezentuje. Tak naprawdę dach jest złożony teraz, nie rozłożony, więc ze złożonym dachem, otwartym dachem. Fajnie, słuchajcie, w takich starych samochodach, że są... O, tu jest jeszcze... A, tu jest zapięcie. O, i mamy zapięte tu z boku, że są właśnie takie gadżety jak to. Nie? Że ta osłona tego dachu jest. Dach jest tu uszczelniany z przodu. Widzicie? Tu muszę to wyczyścić. O tym zapomniałem. I wyłączymy zapłon. I to zaimpregnować silikonem. Tutaj mamy na tym pałąku w razie przewrócenia samochodu na dach to jest stały pałąk, więc on ma ochronić kierowcę i pasażera przed uszkodzeniami głowy. Tutaj ten pałąk jest pokryty taką gąbką, ona po latach no, zaczęła się trochę łuszczyć, no ale jest.
Jak wygląda blacharsko Escort XR3i po 33 latach. Słuchajcie, ten akurat rodzaj nadwozia, więc wersja kabriolet, w porównaniu ze swoimi braćmi, powiedzmy takimi zwykłymi, <laughs> czyli wersji hatchback, cabrio, kombi, ma o tyle lepiej, że te samochody są bardziej szanowane. Więc jest większa szansa, że on jeszcze nie jeden z takich egzemplarzy przetrwał do naszych czasów. Niestety, no jest to Ford Escort, więc rdza go nie oszczędza. Rdza go nie oszczędza. Samochód był, tak jak już mówiłem, cały malowany, ale posiada elementy, które wymagają znowu opieki. Zobaczcie, chociażby tylne nadkola. Widzicie? Tu jest rdza, tu wychodzi rdza. Pomimo tego, że samochód był odmalowany po wierzchu. W związku z tym tutaj troszeczkę drzwi. Widzicie, tam doły drzwi. Pojawiają się tu delikatna rdza. W związku z tym, no tej rdzy trochę jest. Tej rdzy troszeczkę jest. No ale wiadomo, no samochód ma 33 lata, więc no raczej przy takim wieku samochodu no znajdzie się zawsze coś, co będzie trzeba zrobić. No i takie elementy jak te doły drzwi, błotniki, ranty trzeba zrobić. Generalnie warto się też przyjrzeć, zobaczcie, jak on wygląda wewnątrz. Tutaj delikatnie rdza się pojawia. Natomiast tu o dziwo progi, podłoga są w bardzo dobrym stanie. To jest zasadniczo najważniejsze. Ciekawa rzecz, słuchajcie, jeśli chodzi o Escorta. Tu mamy wycieraczki, wiadomo, szyba jeszcze nie klejona, tylko wkładana na uszczelkę. Ale poniżej linii szyby jest taka rynienka, widzicie to? I tu przy padającym deszczu tu stoi woda i to zaczyna, zobaczcie, to już zaczyna gnić. Po co to jest zrobione? Niby to powinno spływać tak grawitacyjnie, no ale zanim spłynie, to część tej wody stoi. No i tam właśnie ta stojąca wilgoć powoduje, że jeszcze jakiś jest ubytek lakieru, że niestety ta rdza ma duży potencjał do rozwoju. Bagażnik. Słuchajcie, zapomniałem odkurzyć bagażnik. Bardzo Was przepraszam. Bagażnik. Zobaczcie, tutaj mamy takie wielkie wzmocnienie, taką kratownicę. Chodzi też o sztywność nadwozia. Tutaj mamy, widzicie, chyba fabryczną jeszcze zabezpieczenie antykorozyjne.
No, bagażnik nie jest za duży, ale w związku z tym, że dach jest na zewnątrz, to nie ogranicza nic jego wielkości. O, tutaj zobaczcie, mamy jeszcze halogeny. Można je zamontować na przedni zderzak. O, tutaj mam, zobaczcie, tą oryginalną lampę. No i poniżej wykładziny mamy tutaj, zobaczcie, jeszcze koło zapasowe, więc jakoś to się trzyma. Tu mamy taki jeden amortyzator gazowy, niestety on nie działa i klapa samoczynnie opada. Zamek z jednej strony, zobaczcie, tak z boku w kabriolecie. Tak. Też znak lat 90. Zobaczcie. Oryginalne wydechy Remus. Kiedyś to był sztos. Ludzie sobie naklejali nawet naklejki na nadwozie, na szyby Remus, żeby podkreślić, że samochód jest odrobinę bardziej sportowy. Tak. Wlew otwierany normalnie kluczykiem, tym co do drzwi, do stacyjki, żeby zasiąść. Zobaczcie, naprawdę te drzwi otwierają się bardzo szeroko. Zobaczcie, praktycznie pod kątem 90 stopni. Gdzie te ranty drzwi trochę tu już bierze. I tutaj te miejsca też delikatnie, delikatnie już ząb czasu nadszarpnął. Jak Wam się podoba ta wersja Escorta Cabrio? Czy może wolicie następcę jego? A może otwórzmy jeszcze drzwi, pokażę Wam, jak fajnie on wygląda też. Tak z otwarciem wszystkich drzwi. Tu mamy opuszczone? Tak, tu mamy opuszczone. Tylna kanapa bez zagłówków. Nawet producent, zobaczcie, tu nie przewidział w ogóle zagłówków z tyłu. Ale z przodu naprawdę sporo miejsca dla dwóch osób na takie weekendowe wypady. W zupełności to starczało. Escort XR3i z 90 roku. Co ciekawe, słuchajcie, najwięcej w Europie aut typu Cabrio jeszcze do niedawna sprzedawało się w Wielkiej Brytanii, gdzie ta pogoda no nie do końca rozpieszcza tak właścicieli kabrioletów, a jednak każdy tam promyk słońca pewnie wykorzystywano do tego, żeby tym kabrioletem móc się przemieścić.
Bardzo Wam dziękuję, kochani, że byliście ze mną w tym odcinku Klasycznej Przygody. Zapraszam Was do innych filmików, też o innych samochodach, zarówno polskiej, jak i zachodniej produkcji. No i żegnając się z Wami, życzę Wam wszystkiego najlepszego, miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do następnego razu. Cześć!